Kiedy na dworze śnieg i mróz, na przystankach w Ozorkowie już chłodem nie wieje. Na tych najbardziej uczęszczanych stanęły koksowniki.
Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry. Tak powinno być wszędzie.
Koniecznie muszą być. Koniecznie, bo jest bardzo zimno i naprawdę jest potrzebne, tak jak dzisiaj. Bardzo.
No myślę, że jest to dobry pomysł dla osób nawet i bezdomnych, które mogą się ogrzać.
Przystankowe ogrzewanie to pomysł burmistrza.
Temperatura spada poniżej minus dziesięciu stopni, jest to kilkanaście stopni poniżej zera, czasem do dwudziestu dochodzi i rzeczywiście, no, jeśli ludzie czekają na autobus czy na bus, no to mogą zmarznąć przez te kilka minut stojąc na przystanku. Stąd pomysł, aby właśnie w tych dniach, kiedy temperatura jest wyjątkowo niska, takie koksowniki były rozstawiane.
Ale są i tacy, którym nie przypadło to do gustu.
Planeta płonie, zabierzcie to. A gdzie ekologia? Ludzie się poduszą. Jak tak można truć środowisko? Czy to aby ekologiczne? Ekolodzy zaraz się do tego przykleją.
Rzeczniczka burmistrza Ozorkowa uspokaja.
Koks jest y, oczywiście koks certyfikowany, tak, a taki jest kupowany przez miasto do koksowników. Jest to paliwo o najmniejszej emisji i jeśli rzeczywiście spełnia te wszystkie wymogi, ma te certyfikaty, naprawdę jego tak zwana zła emisyjność w powietrze jest znikoma w porównaniu na przykład do kopciuchów. Koksownik to w zasadzie można powiedzieć taki grill.
I do tego przysłowiowego grilla ktoś, kto o takim wynalazku nigdy wcześniej nie słyszał, wezwał straż pożarną. Zgłoszenie zakwalifikowano jako fałszywy alarm w dobrej wierze. Marcin Floriański, Łódzkie Wiadomości Dnia.